Siema, dzień dobry wszystkim po kilkudniowej przerwie od nagrywania, od wrzucania filmów. Dzisiaj wracamy do serii Fear na początek. Przed nami poziom Zła Woda. Ten opis chyba wam czytałem, co? W sumie nie pamiętam, ale pewnie tak. Dobra, aha, bo ostatnio zeskoczyliśmy tutaj przez tą kratkę wentylacyjną. Dobra, już pamiętam. Już pamiętam, dobrze. Więc Zła Woda, pewnie tytuł odnosi się do tego, co też usłyszeliśmy ostatnio w wiadomościach, kiedy laptopa odpaliliśmy, że... O, proszę bardzo, Alma znowu próbuje nas przestraszyć, wow. Okej.
They deserve to die. They all deserve to die.
Cały czas światło się odzywa, ale momenty ta gra ma naprawdę dosyć straszne momentami. Idzie się przestraszyć, szczególnie jak się gra pierwszy raz tego Feara. To naprawdę można się nieco przerazić w niektórych momentach. Co ja tu mówiłem o tej złej wodzie? A że tytuł tego rozdziału pewnie odnosi się do tego, co żeśmy...
Devastating explosion in the harbor this evening may not have been an accident.
No znowu nie powiem.
We have learned that evidence of a fierce gun battle has been found by police investigators. Several bodies were recovered from the scene with bullet and shrapnel wounds. So far, no one is commenting on exactly what happened here or why.
No to też jest fajne, że te wiadomości się pojawiają, które troszkę nas wprowadzają w całą tę otoczkę, co tu się dzieje dookoła. A raz tu chyba coś było. Na pewno są granaty, wzmacniacz, ale do niego podejdziemy z innej strony. To będzie pierwszy sekret nasz. Mamy shotguna, granatów nie mogę zabrać. Aha, mam maksa. No tak, 5 faktycznie. Dobra. Może w końcu uda mi się powiedzieć, że tytuł tego rozdziału, tego etapu, Zła Woda, odnosi się do tego, co żeśmy przeczytali w laptopie, czy właściwie posłuchaliśmy w laptopie, że coś jest dodawane właśnie do wody, coś jest wylewane. Prawdopodobnie jakieś zanieczyszczenia, chemikalia, coś w tym stylu. Tak, znowu Alma, znowu ty. Ona ewidentnie czegoś od nas chce, albo jakby nas trochę może próbowała prowadzić. W każdym razie trochę więcej historii.
You have one new message. First message from
Ian Hives. Hi, Bill. It's Ian Hives. Look, I just got your email. I wish I could give you some more background on this, but it's strictly need to know. Hell, I don't even know what all this is for. For now, just focus on the specific contaminants in the tap Summary. Maybe I can fill you in a little more once I've completed the survey.
No i właśnie, takie substancje, które gdzieś były w wykazie. Jakie substancje, nie wiemy. Tak, dokładnie nie było podane, ale już widać, że coś tu jest grane. Aha. Krew lejąca się z kratki. Dobra. Nie wiem, czy to robota Almy, która tu stała, czy robota Reptiki. Ciężko powiedzieć, bo nie widzimy, jak zwłoki wyglądają. Więc różnie może to być. Dobra. Stąd przylazłem chyba, no to idziemy tędy. Tak. Bardzo właśnie fajnie jest zrobiony ten Fear. Takie momenty strzelania i momenty odpoczynku. Momenty, gdzie możemy się trochę bać. I tu powinno być zejście, które nas doprowadzi do wzmacniacza zdrowia. No więc sekret numer 1 na dzisiaj. Tak, to jest na pewno robota Almy. I 130 punktów zdrowia mamy już, ale ciemno. 130 punktów, więc coraz lepiej. Okej, coś tam jeszcze było? Chyba nie. Tak w 100% tej gry też nie pamiętam. Znaczy położenia każdego przedmiotu nie pamiętam. Aż tak dobrze nie ma. Ale myślę, że orientuję się dosyć, dosyć mocno w tym, co tu się dzieje. No właśnie, w wodzie coś jest. Cały czas jest o tym mowa. Może się dowiemy, co konkretnie. Aha. Kolejne klimatyczne jakieś wizje. To jest na porządku dziennym w Fearze. Dobra, sufit we krwi. Tylko pytanie, co jest sufitem, co jest ścianą, nie? A, chyba normalnie. To jest, czy to jest podłogą? To jest podłoga, to jest sufit. Dosyć dziwne to wszystko. A po prostu to w tej krwi się odbija. Podłoga, to też tak może być. No i tu pewnie nie zdążyliśmy zauważyć, ale coś nas próbowało zaatakować, no właśnie. Tak nas zaatakowało. Coś nas uderzyło, są to demony. Czyli ta fikcja trochę jakby się przeplatała z rzeczywistością. Jakby demony znalazły sobie jakąś szczelinę, wyrwę, przez którą się przedostają do świata żywych.
Dobra, 10 apteczek. Jestem ranny, to biorę jedną. Tu nie przejdziemy, ale tędy już tak. Czekajcie. Przeładujmy penetrator. I lecimy. No, tu się trochę będzie działo. Tak. Dokładnie. Czekajcie. Podejdziemy sobie do tych zwłok zaraz. Czy ja mam może... Nie, nie mam pułapek. Dobra, wycofajmy się. Czekajcie, tu się może gdzieś ustawimy.
The hell's he talking about? Who's Carl and what origin?
No właśnie, projekt pochodzenia.
Metal's gotta be close.
Punkt kontrolny. I bądźmy, kurde, czujni. Już idą. Spróbuj może poprzebijać co od niektórych do ściany. Pięknie. Penetrator jest świetny. Dobra, tędy chyba wejdą. Skaczesz? Wow, dobra, ja się wycofuję. To jest jeszcze nieciekawa sytuacja. Ładnie, ale się teraz dostali. Krzyżowy ogień. No. Niestety zostało mi tylko 7 pocisków do tej broni, ale spisała się rewelacyjnie. Załatwiła nam cały, cały problem. Proszę bardzo, jakimiś kolcami strzelamy. Naprawdę, bronie są dosyć wymyślne w tej grze, szczególnie później zobaczycie takie pukawki, że po prostu masakra. Siema. I tu mamy miny zbliżeniowe, to się na pewno przyda z czasem. Jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno się przyda. Okej. Cały czas teraz będzie pewnie walka. Rozbijemy sobie szybę. Może jakiś granacik? Nie wiem, czy ktoś oberwał. W każdym razie warto się nieraz wspomóc. Może jeszcze jeden? No i dobra, kto przeżył? Nie wiem, czy był ranny. Dobra, jeszcze.
W ogóle zapomniałem o moim spowolnieniu, kurczę, no. Zaraz sobie wykorzystamy. Kompletnie o tym zapomniałem, że przecież mamy bullet time'a. Już naprawiam mój błąd. Kto jeszcze? Dobra. Dobitka. I chyba jeszcze jeden, tak? Gdzie jesteś? Zaskoczony? Bardzo dobrze. Tak miało być. Dobra, tu się można dostać na pewno. Do góry. Dobra, na ogień, żeby się nie spalić. Teraz czekajcie, bo wiem, że tam po tych rurach można przejść jakoś. Czy tu się można nieco pogubić? Dobra, pójdziemy chyba najpierw tędy. Się muszę rozejrzeć w sytuacji. Ciekawe, czy jeszcze przeciwników więcej nie będzie. Ciężko mi powiedzieć, bo nie wiem. Zaraz, gdzie to nas prowadzi? A, no właśnie. A, no właśnie. Są następni. A tam było jeszcze jedno przejście, które chcę sprawdzić. Ła, jaka miazga. Ino się mięso tylko ostało. Shotgun jest piękny. Ciasne pomieszczenia i strzelba. No kurde. Z tamtej strony jakbym go słyszał. Dokładnie. O nie, jeszcze ktoś jest. No ten tu wzywał posiłki. To tak to wygląda, jakby był ostatni. Zazwyczaj tak jest, tak. Nieprzyjaciele posiłki wzywają, albo przynajmniej mówią, że potrzebują wsparcia właśnie. To już nie ma praktycznie nikogo więcej. Na placu boju. Granaciki, penetrator. Od razu sobie przeładuję. Broń na pewno będzie też skuteczna przeciwko opancerzonym przeciwnikom. Więc też nie ma tak co wystrzelać się z całej amunicji do tej broni. Trzeba trochę z głową do tego podejść. Dobra. Jak to tu wygląda? Tak na spokojnie. Nie chciałbym niczego pominąć. I cały czas jeszcze ani razu nie zginąłem, co jest zastanawiające. Czekajcie, jeszcze się rozejrzę. Aha, bo to jest tędy.
A tam czy nas nie prowadziło do drabiny przypadkiem? Tu jest kratka, więc można iść górą. No właśnie, kurde, bo czegoś mi tu brakowało. Właśnie sobie przypomniałem, że tu jest drabina. Dobra. Czyli tędy najpierw powinniśmy iść. Pistolet to sobie zostawiamy. Chociaż, mówię, nie należy żadnej broni lekceważyć w tej grze. Bo każda zda egzamin. A to jest o tyle ważne przejście, że możemy dostać się do takiego, nie wiem, ukrytego obszaru, można powiedzieć. No tak można to nazwać w sumie, no jest trochę ukryty. Tak na uboczu. O, penetrator. Ale, co najważniejsze, mamy nowy rodzaj granatów. Jest to bomba M77. Zdalne bomby przyklejają się do praktycznie każdej powierzchni, włącznie z przeciwnikiem. No właśnie. I wtedy po rzuceniu takiego ładunku wyciągamy detonator i to my decydujemy, kiedy chcemy wysadzić ten ładunek. Dobra, co jeszcze? I tutaj mamy sekret, czyli faktycznie, bo to tajny obszar. Wzmacniacz odruchów. Stąd można było przeciwników też zaskoczyć. Ale już chyba nie ma kogo nawet. No i to się zapętliło, tędy trzeba iść pewnie dalej. Jeszcze sobie popatrzymy troszkę, więc mamy dwa sekrety znalezione w tej misji. Czy to będzie wszystko? Nie wiem. Tam od dołu byśmy szli wcześniej. Mówię, warto dobrze wszystko sprawdzić, bo nigdy nie wiadomo, co możemy znaleźć. A tu? Aha, i to jest, widzicie, to miejsce wcześniejsze. No dobra, chyba tyle. Ma co tutaj na siłę się kręcić godzinami. Jeszcze tu na dole zobaczę. No nie ma nic, żadnej amunicji, granatów. Nie uświadczymy raczej. Chociaż z takim osprzętem też nie ma problemu, wszędzie jest tego pełno. No, ruszajmy sobie. Tak. Tu byśmy znowu się wrócili do pomieszczenia poprzedniego. Tam się ogień pali z tamtej strony, tutaj zaczynaliśmy walkę. A tędy prowadzi droga. <laughs> O, właśnie, to jest miejsce, gdzie przybiliśmy kolesia. Ładnie. Chcesz pomocy? Proszę bardzo. Już udzielam ci pierwszej pomocy. <laughs> Ale ten jak pięknie przybity do ściany. Kurde. Fajnie to wygląda. To jest właśnie efekt naszego penetratora, bo to się zastanawiał, co przeciwnik robił na ścianie, że to jakiś błąd gry. Nie, nie, nie. Został przybity kolcami. Ale tutaj widać taki kolec, o, widzicie? Wystaje, przebity przez plecy. Także... O!
Ktoś chce z shotguna? Nie wycofuj się. Nie wycofuj się. Dokładnie. Od razu lepiej. To, że przeciwnicy się komunikują między sobą, też troszeczkę zdradza ich pozycję. Gdyby w ciszy próbowali nas zajść, to mogło być krucho z nami. Na pewno. Wtedy byłaby szansa nawet zginąć. Taki atak z zaskoczenia, no. Moglibyśmy się nie wybronić z tego. Dobra, coś jeszcze? Bo na razie nic. Tu jakieś przejście jeszcze? Chyba na tędy muszę... No właśnie. Tędy muszę iść. I to jest koniec poziomu chyba, co? Albo i nie. Tak. No to nie było takie długie. Excellent On. Paxton Fettel i siły repliki kontynuują zorganizowany odwrót z oczyszczalni ścieków South River. Po odnalezieniu kolejnej ofiary Fettela agent Fear unieszkodliwił tylne straże repliki i kontynuuje pościg za wycofującymi się siłami wroga. Najważniejszym zadaniem jest eliminacja Paxtona Fettela. Nasza misja jak na razie w ogóle się nie zmienia. Wciąż Fettel jest celem numer 1. No dobra, na razie mamy najkrótszy odcinek w tej serii, ale był ciekawy, myślę. Do usłyszenia. Cześć.